Będąc na bieżąco, wiesz już pewnie, że kolejna pandemia już coraz bliżej i jesienią znowu wiele osób będzie musiało zamykać biznesy. Jeżeli działasz w branży szeroko rozumianej terapii manualnej, masażu, sportu, fitness bądź branży piękności lub są one częściowo powiązane z Twoją działalnością, to jest film właśnie dla Ciebie. Już za chwilę powiem Ci, jak uzyskać dostęp do bezpłatnego webinaru, na którym dowiesz się, co jest potrzebne, aby stworzyć stabilny biznes w Twojej branży. Świat się zmienia. W Polsce mamy nowy ład, zwany też nowym wałem, dwucyfrową inflację, działania wojenne tuż za granicą oraz potencjalne kolejne zamknięcia epidemiologiczne, o których już wspominałem. Wiedząc, że kolejna tarcza antykryzysowa może być tylko gorsza, a ceny utrzymania i żywności tylko wyższe, czy uważasz, że nie robiąc nic nowego, Twój biznes będzie rozwijać się chociażby na tyle, żeby standard życia Twój i Twojej rodziny się nie pogorszył? Jeżeli masz już na to rozwiązanie, nie oglądaj dalej tego filmu. Jeżeli natomiast rozumiesz, że o Twoim być albo nie być decyduje stały przypływ gotówki, a nie kilka sprzedanych kursów, które dadzą Ci tylko zastrzyk gotówki, a roboty na cały rok, zapraszam Cię na webinar. Najpierw jednak wyobraź sobie, że wdrożysz strategie, które pozwolą Ci przystosować Twoją działalność do tych nadchodzących ciekawych czasów. Czy taka wizja sprawia, że czujesz się bezpieczniejszy, bezpieczniejsza i widzisz Twoją przyszłość i przyszłość Twoich najbliższych w lepszych barwach? Czy uważasz, że warto wiedzieć, jak krok po kroku zaplanować i wprowadzić takie strategie? Jeżeli odpowiedziałeś czy odpowiedziałaś tak na chociażby jedno z powyższych pytań i zdajesz sobie sprawę z tego, że na sukces się pracuje, kliknij w link poniżej i uzyskaj dostęp do webinaru, w którym powiem Ci więcej. Do zobaczenia.